Cześć siemanko, ja jestem Bombastic, witam was w kolejnym odcinku, a dzisiaj gramy sobie e, z, Szy- e, z P L Szymix e, ty. Ej, mówiłem, żebym, e, że ja obudowuję łóżko. A, poczekajcie, bo o.
To jak mnie słychać?
O, te, o, teraz możesz się przywitać, bo nie, nie słyszeli cię.
A, to siema, ja jestem Szymix Minecraft, bo yy, no, <laughs> jestem Szymix Minecraft, zapraszam na mój kanał. Yy, Okej, dobra.
My idziemy na red, tak? Jakby, a...
Wiesz co, Bombastic? Wiesz co, Bombastic?
Co?
Yy, jak ty masz na imię?
Ja?
Ja Szymon. Ja Szymon.
Bombastic. Ja bombastic.
Ale nie, ale prawdziwe imię.
Bombastic.
Prawdziwe.
No, to bombastic.
A, on nie powie, dobra, to już nie. A ja mam Szymon. To jest moje prawdziwe, a takie nieprawdziwe to Szymix z Minecraft. Pamiętajcie, że nie ma takiego imienia jak Bombastic, a więc... Nie, typie! Typie!
Do kogo ty idziesz?
Do zielonych.
Aha, do zielonych idziemy.
Jojku! Dobra, rozwaliłem ich. Dobra, bo dwóch ich.
LOL?
No nie, no jednego rozwaliłem, ale...
Jakby...
No oni...
LOL, ale tam wbili jeszcze żółci.
No wiem. Dziwne.
Co robisz?
Bardzo dziwne. Ej, a, a ogółem lubisz swoich widzów?
To znaczy zależy, jak się zachowywują.
A, okej. Dobra, bo czerwony do nas idzie. Poczekaj, ja zrobię sto I Q taktyka. Proszę, proszę, proszę!
Please, please, nie, no.
Nie. O nie! Uważaj, uważaj, już nie mamy beda. Gin, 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 nie zdążysz.
Zginąłem.
Dawaj, dawaj, dawaj. Lecę z nim, leć z nim.
No co?
Dobra, zabiłem.
Jak on?
Zabiłem.
Nie wiem, ale autokliker ma.
Ja go...
Ma autoklika.
Przysięgam, przysięgam. To nie jest autokliker.
Ej, tu, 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 daj drewno!
Yy, bo ja nie mam. Bo nie mam.
No to daj coś.
No to masz dwa golda. Albo... Dobra, już nieważne. Postawiłem tam. Ojejku, a ty, bo Bombastic, nie będę do ciebie mówił po imieniu, bo nie znam. Yy, mm, jakby, bo ty montujesz w ogóle te filmy, czy nie?
Które? Nie, ja po prostu robię przecinki z O B S-a.
A, no to bardzo fajna sprawa.
Nie montuję filmów, bo a, mam beznadziejną pamięć w kompie.
Ajajaj! Żółty mnie, na jed, jedno, jedno serce mu zostało.
Ej, bo żółty do nas idzie.
Tak? Ja jakby ja rozwaliłem tego lepszego.
Mm, nic. Ej, bo żółty do nas idzie. Zrozum to.
A nie, on jest słaby.
Mówisz?
No.
A no widzę, właśnie widzę. A żółty.
Ej! Nie, dobra, e, robię dobra.
O kurde. O, czerwony ogarnia, czerwony ogarnia. Nie, czerwony ogarnia.
No, jasne, że ogarnia.
A który ma level? Nie wiesz?
E, ma ósmy lub dziewiąty.
No to, to co on tego ogarnia, bo dopiero ten... A no tak, no bo on mógł z jakiegoś innego serwa sobie. Ojoj! Będzie ciężko z nim. Nawet bardzo ciężko.
O nie! Oni mają jakieś dziwne rzeczy. Na pewno autoclicker.
No, czerwony na pewno ma. Poczekaj. No bo on ma pierwszy level! Nie, no ma cheaty coś. Coś ma, coś ma. Poczekaj. Nie jesteś jakiś pro czerwony.
Jakby, a on...
Ojejku, a ten, bo ten, bo ten jeden to jest naprawdę jakiś dobry.
No ten jeden ogarnia. Z Luster.
A drugi taki, no też dobry, ale nie, nie aż tak. Jak ten jeden. A ty umiesz ladder clutcha?
Jasne.
A, no to ja też. Tylko rzadko, ale nieraz korzystam. Zabiłeś go? A, dobra. Jejku! Oni mają jakieś cheaty, no kurde, oni są niemożliwi.
Ej, dobra.
Co oni? Co? Ej, rozwal go, proszę, proszę, proszę.
Ej, no nie, nie rozwaliłem go, bo on, on ma po pierwsze lepsze rzeczy.
Nie, nie da się, nie da się. A może on ma jakiś autoklikajer czy killaurę? No nie wiem, coś musi mieć.
Nie wiem. Autoklika ma. Pewnie.
Dobra, zabili się.
Dobra.
Ale będzie ciężko jeszcze to ugrać.
A, bardzo. Mm, gramy sobie kolejną grę.
Dobra, może ja ci zmontuję ten film. No nie, bo ja ci... Bo ja myślałem, że mu zmontuję ten film, ale jak my to prześlemy? Chyba że wiesz co?
No przez Gmaila się nie umie, więc wiesz.
Bo jak... Ja bym mógł ci zmontować film, bo ja dobrze.
To jak dwadzieścia mega, no to wiesz, na Discordzie to sto mega nawet, y, to sto mega się e, tylko może
No to, to jest, wiesz co, mam pomysł, Bombastic. Wiesz jaki?
Jaki? Nie obudowy!
Kiedyś w życiu... No sorry, już mnie nie lubi, wiecie? Wiecie, on już mnie nie lubi. Bo nie chciałem, naprawdę.
Ej, uwaga, no dobra, teraz już nie będę tego zmieniać przez te czary idzie.
O ja.
Zabiłeś? Zabij go.
No okej, no to...
Dobra, zabity.
No dobra, to ja nam... Ja nam obuduję endstone'em, bo ty musisz wełną obudowywać i nie można spokojnie.
Ja to <laughs> widziałeś, co ja zrobiłem? Skąd... A, wkurzył się, bo ja zrobiłem takie coś, że jakby wiesz, co robisz. Ole, chłopiec jeden dobry. To wiesz co, mam pomysł, Bombastic, wiesz jaki?
Jaki?
Wrzuć ten film na YouTube'a.
No i?
Ja bym sobie go pobrał, bo ja mogę, bo ja umiem. Potem ty go usuniesz, ja go zmontuję. Potem ja go wrzucę jako prywatny, ty sobie go pobierzesz i go wrzucisz. No wiem, że trochę trzeba roboty przy tym, ale inaczej się nie da.
Nie no, bez jaj, no po prostu prześlę go. Uważaj, masz zero H P.
No wiem. To wiesz co, ja mam pomysł.
Wow, wow, wow! Zrobiłem leciutkiego blok klocza, ale... Ej, poczekaj, ten gościu...
A, a wiesz, co to jest dysk Google? A wiesz, co to jest dysk Google?
Tak, wiem.
No to tam byś to wysłał, bo tam można dużo. Co? Co? Ojejku. Ojejku. Dobra, zabity.
Dobra, mam.
Ezji.
Ej, drugi spadł. Taka beka.
Dobra, to wiesz co, ja mam pomysł. Umiesz na dysk...
Oni mają drewno.
Umiesz na dysk Google przesyłać?
Znaczy nie jestem zalogowany, ale...
No to... Ja to bym powrócił z tym pomysłem. A umiesz pobierać z YouTube'a?
Jasne.
No to wiesz co? To wrzuć. Ja ci zmontuję, wrzucę na prywatny.
A nie, ten ogarnia, ten ogarnia, ten, ten chłop ogarnia, tu pry. Ale...
No to ogarniemy. To ja ci to po odcinku już ogarniemy ten montaż, okej?
Ale który montaż?
Bo teraz... No do tego filmu bym ci zrobił.
O ja, zabiłem dwóch! Jednego zabiłem na pół serduszka, jestem the best.
A nie, bo jeden jest na lunarku, to go nie zabijesz.
Czemu?
Znaczy może być... <gasps>
Ale co klient ma w związaniu z tym, że go nie zabije?
Ej, bo ja ze stresu aż spadłem. I czemu to się wyświetla, że on mi sknokał?
Ej, w ogóle...
Czy ja... To ja sam... Aha.
Ale co z tego, że on gra na, e, gra na lunarku?
Serio? No.
Co z tego? Wow!
O, już jestem. Mówię do wszystkich twoich widzów. Jak w ogóle ich masz. Ale nie, to nie było złośliwe. Możesz sobie, wiesz co, Bombastic, zrobić? Yy, dodać sobie tagi. Będziesz miał wtedy... Ojejku!
O, zabij go, no nice.
Ale wiesz, że on miał całe życie, bo ty mu nic nie zadałeś prawie?
Zadałem. No, on miał trzy H P.
Zadałeś.
Czyli...
O, no to był do zabicia.
Czyli półtorej serduszka.
I bo oni chyba usunęli taką jedną mapkę z muzyką. No jak to stało, że ja spadłem?
A! A, orkiestra, dobra. Nie, nie usunęli. Tylko są po prostu okresy, w których y, nie ma map i są okresy, w których te mapy są, więc to się tak zmienia.
Aha.
Naprawdę.
Poczekaj, Pink istnieje, to kurde. Jakby, o, dobra.
No to wiesz, no to wiesz, co zrobimy.
Ej. Nie no, ja atakuję Blue. O, o nie, bo ja się bałam, bo tam Aqua był, który zabił.
No, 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 ja nie umiem nawet klaczować, no co jest za mną?
Nie wiem. Kurde. Czemu ty to zrobiłeś?
Nie wiem, po co to zrobiłem. Dla beki. A to dla beki zrobiłem, żeby rozśmieszyć widzów twoich.
O. Nie wiem, jakby to wtedy dałem pauzę, żeby twoi widzowie jakby zobaczyli y, mój film, żeby się nie załamali.
Robisz, a ma... robić ci...
Że jesteś niby taki dobry, ale...
Chcesz, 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 żebym robił ci miniaturki?
A, mm, jakby jestem w stanie, jestem w stanie robić sam.
No mogę, bo ty nawet... No chyba nie do końca, bo tych miniaturek to tak...
No.
No nie ma u ciebie.
Znaczy nie wiem.
Idziesz do...
Jestem u Blue. Jestem u nich w bazie. Więc wiesz.
No widzę, ale uważaj, bo oni...
Masz T N T?
Nie. Mam tylko szesnaście wełny. <gasps> Nie, no nie zabijesz ich dwóch. Dobra, poczekaj, może ja ich zabiję.
No nie, o.
Dobra, zabiłem, ale... Został jeden, został.
Mhm. A.
Nie, nawet jednego nie byłem w stanie zabić, bo jeden...
<laughs>
Znaczy byłem w stanie, tylko nie mam T N T. Ja T N T... No weź mi coś daj. Przecież szesnaście wełny, bo ty zawsze mi wszystko zabierasz.
Dobra, dam ci.
Właśnie taka jest z tobą gra.
Poczekaj. Ma, masz pół steka wełny.
No.
Masz pół steka wełny. O nie!
O, ty świnio. Ej, bo on ma sto czterdziesty level.
Kto?
No ten typek.
Ta?
O, i idzie do nas. No ten pink.
A, aha, nie wiem, bo ja go zabiłem raz, dwa.
No bo on niszczył beda, bo ja wiem czemu. Coś... Ej, bo ja już jestem prawie u tych.
<laughs> Gdzie? A. I trzy, dwa, jeden, zero. Ej, kup, kup sobie, odliczam, kiedy spadniesz.
Co ty robisz?
Kup sobie jakąś zbroję.
Odliczasz kiedy co?
Kiedy spadniesz.
Jesteś chamem. Jesteś chamem.
Ja mam T N T.
Czemu tak mówisz? Bo ja niby jestem spadający dziadek, tak? Twoim zdaniem. E, wiecie co, widzowie? Unsubujcie go.
Nie no.
Bo on jest naprawdę, on ma Aukera, Kilaurę i jeszcze nie wiem co.
Te.
Ajajaj.
A ty to co?
Poczekaj.
A ty to co, masz double clicka posiadasz?
Ja nie mam double clicka, ja mam klikam dziesięć sekund.
Miałeś.
Lubię placki. No jak można było tak po chamsku mi zabrać rze- rzeczy z, spod nosa? No nie!
Gdzie jak to... No.
No wiesz co, dosyć... No bo ja wełny nie mam przez ciebie.
Aha, no to fajnie.
A ty zaraz zginiesz. Myślałem, że ty wiecznie wygrywasz, a raczej.
No wiesz, jakby, e, nie, jakby wczoraj, o, szóstego grudnia, e, wiesz co ja zrobiłem? E, szóstego grudnia e, spotkałam, jak grałem to s- praktycznie e, w każdej arenie był haker.
No. No ale nie zawsze.
Ale mówię, że praktycznie wszędzie.
Tylko... Tylko wiesz.
Albo trafiam na osoby, które mają level dwieście.
Jest taki problem, że jakby ping ma, nie wiesz, który le... nie zniszczysz. On ma obsa. No zobacz, który on ma level.
sto trzeci level? sto trzeci. O nie.
No, no wiedziałem. Dobra, klika jeszcze jedną arenkę. Więc nie wyzywaj.
Jakby ludzie na Hypixelu, ludzie na Hypixelu często mają pierwszy level, a
Wiem, ja wiem, wiecie, wiesz co? Ja wiem, wiesz co, ja wiem, co to jest hejt i nie hejtujcie go, bo ja naprawdę gram cztery lata i dotąd nie, nie wygrywam cały czas, więc no wiecie, film, filmiki Wojana, ale to wszystko jest zmontowane, on bierze tylko pewnie takie momenty, w których wygrywa, więc wiecie, no arenki nie są takie chillowe, jak to się tak wydaje, że Elviso tak wygrywa i nie wiadomo co i w, i w ogóle.
tak. Tylko. No bo to, bo to nie, jakby to nie jest prawda, polscy youtuberzy tylko e, ciągle na, e, nagrywają po prostu dziesięć godzin.
Bo dokładnie, bardzo dobrze Bombastic, jakby ja wiem, że no ja wiem, że on jest
dziesięć godzin nagrywają. A ja po prostu nagrywam tak o.
no właśnie, no tak od razu, więc my przynajmniej jesteśmy uczciwi, nie to co inni.
No. Ej, tak by the way.
Nie, nie zabiję.
Eee,
Proszę! Dobra, niż im beda, niż im beda. Już po nich. No, wiedziałem.
na luzie, please, please. Nie, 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 nie. O nie, no, zostało mu tak mało. Ja wiem.
Ej, masz jakieś skiny drewna, czy nie?
Nie.
Bo jakby...
Ej, no weź, czemu ty bu-, czemu ty...
Nie, bo...
No, czemu ty tu drewno postawiłeś?
Aha, ale nie, bo on sam, bo on sam spadł.
Aha, no to fajnie.
A co tu ci postawiłem? No to właśnie lepiej, bo jak T N T ktoś spuści, to wtedy będzie lepiej, nie?
Ale jak my mamy tędy przejść?
No.
Ja nie mam żadnych drewna, ty.
Górą. A ja mam...
Ej, tak by the way, kup sobie M V P plus plus. Kupisz?
Czemu mam sobie kupić? Nie stać mnie. Ale nie stać mnie, bo jakby bym musiał na miesiąc płacić, a ja nie płacę na miesiąc. Tylko raz sobie zapłacę i już mam. Więc nie będę kupował, sorry.
Nie, po prostu... Nie wiesz?
Nie, jakie nuby! Teraz...
Mm, też mi wszystko <laughs> zabrali z generatora. Mm.
Ojejku. Teraz grają z nami jakieś nuby znowu. Co yy, mają czternaście levela i w ogóle.
Ej, poczekaj. Pomagam!
No nie, bo ja muszę sobie sprinta.
A nie, dobra. Nie, bo ty przegrałeś.
Rozwaliłeś?
No, znaczy...
Ja nie prze... Ale ja nie przegrałem.
Żyjesz? O nie.
No, nie wiesz?
Ej, ale jak to? Przecież ty zginąłeś z tym zielonym.
Nie.
Nie?
Nie wiesz czemu.
Tak. Zginąłeś.
Ja nie zginąłem.
Ej, ja nie mam...
Nie, bo jakby...
Ja nie mam żadnego generatora.
Ej, dobra, chodź do filmu. Oni są obydwa na Lunarku.
A skąd wiesz, że są na lunarku?
Bo ja mam coś takiego, że Lunar Client. Bo ja nie gram już na Badlionie. Ja gram na Lunarku, bo Lunar jest lepszy.
Jakby Badlion jest... Badlion jest...
Dobra, wełny mi nie starczyło.
Badlion ma więcej modów.
No ja wiem, ale Lunar jest bardziej optymalny.
No i można sobie więcej modów dograć.
Ajajajajaj. Bet, bet, bet.
Nie... Co?
Cyk, cyk i czerwony.
Ej, no to...
Czterech, ej, ja trzech zabiłem. Czterech. Czterech naraz. Zobacz na czat. Spójrz na czat.
Poczekaj. Ej, no czterech.
I pokaż.
<laughs> Cztery razy ich zabiłeś.
Pokaż. Wiesz co, jak ja będę montował ci ten film, to widzowie powinni mieć to przybliżone, bo ja lubię tak przybliżać.
Tak? O!
No wiesz, ja...
O, okej.
Ajajaj. Zrzucił mi... No wiesz, o co chodzi.
Ej, czy zieloni chcą do nas iść? Nie wiem, ty, ej, piln, ej, pilnuj bazy, pilnuj bazę.
Tak. Dobra, spoko.
Bo ty jesteś dobry w P V P. To wiem, bo ty tylko grasz w Duelsy.
No wiem. Nie, akurat ja będę... Dobra, bo on idzie do nas.
A który masz level na, na Bedwarsach?
Ja wiem, siódmy, dziesiąty, nie wiem. O Jezu, nie, bo ja nie mogę go zabić, bo on ma ulepszenia, uważaj.
Ej, napisz.
Już nie mamy beda, nie?
Ej, ty...
Ja nie umiem go.
Ej, my mamy Sharpnessa, dobra. Da... Please zabij go.
Ale ja nic, no poczekaj, może sprób-, poczekaj, spróbuję.
Piękne kombo. Oj.
Kurczę.
Kurde, on... O, co? Ej, widziałeś?
Nie, nie widziałem.
Tak mi odk... No nie, to jest jakiś cheater. Sknokał mnie chyba na pięćdziesiąt krat, aż odleciałem na koniec ma... Wiesz, gdzie ja odleciałem?
Gdzie? Może miał K B sticka.
No bo jak są te diaksy, nie? No nie double clicka, właśnie nic mu double click by nie dał. On nie ma double clicka. On ma cheaty prawdziwe, a nie double clicka.
Ja, ja mówię, że on może, mie, e, może ma K B sticka.
A co to jest? Bo ja nie wiem, co to jest.
No, kno, e, patyk na knockback. No, odwrót.
No, nie, no na pewno. Bo dobra, kupiłem hard pola w bazie, to zawsze masz tam parę żyć przewagi. Dobra.
Nie, to po prostu heal pool daje tylko regenerację, regeneruje cię.
No a to jest dobre.
Znaczy, że...
Dobra.
Dobra, ej, zieloni, zieloni, jakby... Zieloni tak w połowie ogarniają, jednym słowem.
M- mówisz, że, yy, że jak,
Ej, zabiłem chyba siedem osób już.
że, bo
Nie, nie ogólnie na tej grze, ale a w ogóle tak.
czemu ja się nie mogę odezwać? A dobra, nieważne. Czy mówisz, że Badilion? Co jest? No nie, zginę.
Ale dziś sobie robię pizzę i już właśnie jest gotowa i tak.
Ej, bo ja nam kupuję ten Sharpa, Sharpa. <gasps> No nie, nie kupiłem Sharpne, a bo my...
Bo my mamy.
Straciłem sześć diaksów. My... Ja wiem, ja straciłem sześć diaksów. A Magik Minera ma... Też mamy. O Boże, jaki ja debil.
Ej, dobra! Jestem the best! Zostaliśmy tylko my i zieloni i ja teraz na zielonych atakuję. E, kupuję nam minera.
No dobra, bo my już mamy ten. No, no co jest? Czemu mnie tak buguje do tyłu, że idę i mnie nagle do tyłu cofa?
A ja rozwaliłem pięć razy chyba gości, ile ja mam killi w tej grze.
Ty, czyli jak ty to wyślesz na, go, na YouTube'a? Na pry-, na, znaczy na link, dasz mi link, ja sobie pobiorę.
Tak. No, zmontuję, no okej. I zrobisz miniaturkę.
Potem miniaturkę też?
No.
No, mogę ci zrobić. Bez kasy, bo ja to tam kolega jak z kolegą, to bez kasy. Jak, jak nieznajomym to robię za kasę. I a ty jesteś znajomy, to nie będę ci wyłudzał kasy.
O nie!
Co się stało?
Prawie im łóżko rozwaliłem!
No i gites. Co wydać?
Bo prawie zabiłem.
Ja mam osiemnaście golda i nie mam na co wydać.
Jakby, e, zróbmy jakoś tak, żeby to było, w, jak są śmieszne momenty, jak ginę, to, żeby to jakoś śmiesznie wyglądało.
Ale co mam zrobić w filmie? Ale pogadamy już o, o, o montażu.
Mm, a, a, no. Jakby, a, ja, ja to jakby, <laughs> montaż na dwieście star pewnie będzie długi, bo znam to.
A chcesz jakieś P V P edity, żebym ci robił, czy cokolwiek?
No nie, nie potrzebuję, bo ja nie gram tych duelsów. Ja bardziej block lodge montaż.
No to mogę ci zrobić, ale to musiało mi dać...
E, I z Sembasiekonikiem będziemy robić na dwudziestego czwartego, będzie premiera o godzinie piętnastej. E, będzie dużo właśnie replay moda.
No, kto ci zbo-, kto ci zmontuje tego block clutch montaż?
Mm, mm, blo-, ale dwieście star block lodge montaż.
No ale kto ci to zmontuje?
Mm, albo się koni.
No nie. A on tak ci powiem średnio montuje.
No, ale ty nie widziałeś sto pięćdziesiąt star.
Co, dobrze?
No, zmontował nawet fajnie sto pięćdziesiąt star.
Ja umiem pewnie lepiej, ale nie wiem, nie oglądałem. Se zobaczę.
No właśnie, bo nie oglądałeś.
Ja wiem, że cudów się nie mogę spodziewać, ale obejrzę. Dobra. I zieloni jeszcze mają beda?
No.
A, bo to zostaliśmy tylko my i zieloni, tylko że ja nie mam T N T.
Ej, ale ja mam dziesięć golda, to mogę pójść i kupić T N T.
No, bo ja tu czekam na ciebie.
A gdzie? U zielonych?
U nich.
Czy...
Tak, jestem u nich nad bazą.
Aha, no dobra. No to ja, ja idę właśnie już, y, jestem przy aqua.
No właśnie widzę. Nie zeskakiwać na nich.
Nie, nie zeskakiwuj, będzie nas wtedy dwóch.
Ale nie, bo jeden na mnie zeskoczył. Poczekaj. A, ładnie.
Właśnie uważaj, żeby ciebie nie zabili. Mhm. A no to widzimy się, jak dotrę już do, do nich. X D. O, nice. My, y, zaraz to wygramy, okej? Tylko teraz pytanie. Ej, to chodź gdzieś na lobby. O, poczekaj, w ogóle dodam ci do friend. Dodam ci do friend, bo wtedy ty będziesz mógł mnie zapraszać. F. Okej, wysłałem ci do friendów.
Tak, akcept. Dobra.
Dobra, no jakim jesteś lobby Bedwars? Dołącz do jakiegoś lobby Bedwars.
Lobby jeden. Lobby jeden.
Lobby jeden. A nie, jest full. To dołącz do, do czterdzieści pięć lobby.
Bo...
Dobra.
O, jesteś.
A więc no.
Siema. No dobra. Oj kurde, ty możesz sobie latać. A ja nie. A tam jest w ogóle jakiś youtuber, by the way.
Dobra, więc no, siema.
E, no dobra.
Potem pogramy, spoko.
No, znaczy tak nie do końca, bo ja będę teraz musiał kończyć, zjem i gdzieś tak do o siedemnastej będę mógł.